A ja dzisiaj nagrywam gameplay Rogue Mortisem. Czekajcie, rozpocznie. To, yy, widzimy się, jak już rozpoczniemy meczyk, bo Proleon coś tam dają, dał mi suba. No i dobra, jesteśmy już na meczyku w zadymce. Czyli robimy gameplay Mortisem. Pierwszy kill.
Daisy, chodź tu. Chodź na siku.
Oj. Będzie... Kuba. Strzelam samobój już. Nieważne. Makila. Roza fazę Giliani, no. Masz fazę piękną, Roza. Ja nie mogę.
Lena, czyś ty zwariowałaś? Kiedy zrobisz to? Jutro już powinno być napisane.
Co wy, chłopaki, robicie?
Zrobione W F.
Co wy robicie?
Maciek, proszę to.
Au, co ty robisz? Co to jest? Nigdy. My oglądamy Proleona, to wyszedł na przez przypadek z gry giereczkę. No, na razie nic ciekawego się prawie nie dzieje. Krokiem.
Ej, bo zaraz będzie tego. Słyszysz, Milena?
Dobrze.
To dobrze, no kiedy zrobisz? Dostaniesz jedynkę. Halo?
Ja zrobię to przecież.
Ale ja chcę ci... Puls to jest najważniejsze. Przysiady wiem, że zrobisz. To ci nie zrobisz tego, tylko puls zmierzyć. To jest problem.
Na razie nic ciekawego, już pewnie skończył.
Czym ty przyjechałeś?
Samochodem.
No widzę, ale czyim?
Moim. Właśnie kupiłem to autko.
Co? Ile dałeś?
trzydzieści tysięcy.
Ile? Czyś ty zwariował?
Ale to i tak okazyjna cena. Normalnie zapłaciłbym ze trzydzieści pięć. A jeszcze wpłaciłem zaliczkę na wycieczkę na Kanary. Na maj.
Poczekaj, chcesz powiedzieć, że wydałeś wszystkie
No tak. Czekajcie.
Będę więcej pracował. Chciałem
Dobra. Jesteśmy teraz na drugim koncie ProLeona. Awansujemy sobie, pokażę, że takie są zasady na początek sety członek. A to wiem, że mam wybrać. Masz profil. dziewięć tysięcy, okej. Weź. B. No to gramy. Strzelamy X D. Dobra. Jeszcze się leczy, U P L.
Ja tylko chcę.
No nie, ale... No nie.
Tak, ten Tika to naprawdę Tik jest na tą denerwujący skiełkiem. Jeju. Jeszcze i Poko. Wszystko denerwujące. Jak mnie denerwuje wszystko.
My jesteśmy z Rzymu, ale mieszkamy w Gdańsku już od paru lat i bardzo dobrze się czujemy.
Wiecie, no ale mi się trafili. Nie, nie to, że słaby jesteś, ale tylko, że takie jakie nuby nam się trafili, ale może nie mogliśmy. Duo, okej, duo właśnie, duo, mam takie wyzwanko. Wygrać trzy razy na duo. Sandy, okej. Na początku chciałbym ogłosić, że pod tym filmem pisz, piszcie pod Q and A na dziesięć i piętnaście subskrypcji. Dziękuję bardzo, że tak szybko wbijacie. Naprawdę. Serduszka dla was. Kto dał, kto, kto dał suba, to serduszka dla was. Bo nie wiedziałem, że tak szybko wzrośnie moje wbijanie subskrypcji. Dobra, trzy powerki. Mapa nie tak zła. Na Mortisa. Okej, poczko, nie. Musimy uciekać. Dobra, zostawili nas w spokoju. Ujin mało z mało H P, bym na hita zabił pewnie. Jesteśmy otoczeni. Dobra, nie, nie, nie. Będzie na nas fokus, dobra. Ojej, słabo nam idzie ten gameplay. Tym Mortisem.
Komfortowy. Elegancki. Hyundai Tucson. Teraz z upustem nawet do dwudziestu czterech tysięcy złotych lub w promocyjnym leasingu.
<laughs>
W takich sytuacjach nie wiesz, co się dzieje. Zwykłe preparaty dostępne
Ty Leona, ale ja lubię gameplay Mortisem.
Dispirant Działa przeciwgrzybiczo.
O nie, o Jezu, o Jezu.
Dołączonej do opakowania.
Dajcie na chwilę coś się... Poczekajcie na chwilę. Wyszedł. Wywaliło mnie głupim tym kwadratem, o tym. Głupim. Przepiszę to ten. Prośmy sobie Oliwiera. Oliwiera. To Oliwier. Czy przyjmie zaproszenie? Może to Miczeks? O. Nie, no to robimy gameplay. Taki, taki, taki no. Samotny gameplay. Mortisem. Chciałbym z kimś zagrać. Jutro prawdopodobnie top model. Więc jest, więc po prostu dołączmy do klubu ekipa z od dwunastu tysięcy, od jedenastu albo dwunastu tysięcy. Od dwunastu tysięcy. Ja mam jedenaście, to się mam farta, bo wcześniej dołączałem już. O nie. No to jest ból, będziesz na mnie fokus robił. Sypy ludzik. Chciałem na czwarte miejsce, żeby chociaż misję zrobić. No co będziesz mi tak... No nie. Dobrze. M Z tam sfokusowała się na nie. No nie. Ja nie mogę przegrywać. Mam teraz wygrać, bo naprawdę te groźby takie są dla Supercella. To zrozumiał wreszcie. Ja tak robię na przykład czasami, jak przegrywam dziesięć razy z rzędu, to robię tak, mówię, Supercell, mam wygrać albo odinstalowuję X D. Na przykład tak robię i to działa i niby i wygrywam. A przykład taki dzieciak na Twitterze Franka napisał, że, że chce i tam dużo gemów, albo go zhakuje. O, no gościu. Bo zaraz ci właśnie konto zbanuję niż dostaniesz te gemy za groźby, za groźby do, do twórców. Nie, proszę, nie na mnie. Ja nie jestem tutaj jedyny. U, u. No nie. Przebita tego miałem w garści ręki. O.
Przenosi się na przyjaciółki.
Odkąd jesteś z Arturem, zaczęłaś zadzierać nosa. Nieprawda.
Do domu partnera Joanny wprowadza się Erwin i jego kolega.
U, ten ult pierwszy raz zobaczycie w moim wykonaniu.
Artur spędza z nim
A, na hita mnie zabił. Ale drugie miejsce to też baba bardzo dobrze.
Czekałam cały dzień na es em es a, na telefon.
Konflikt Artura i Marka pogłębia się.
Jak się nie nadaje na siłownię, to lepiej niech nie chodzi.
Joanna jest obserwowana przez tajemniczego mężczyznę.
Spokojnie, kochanie. Gościu zobaczy, że jesteś zajęta i na pewno da ci spokój.
O, za chwilę kończymy. Taki był taki szybki odcineczek. Taki, taki szybciutki gameplay z Mortisem. Nie wiem, kilka minutek, bo jedenastej mam. Wiecie co? Wiecie dzisiaj, który jest dzień.
Na skutek rywalizacji Marka i Artura sytuacja między kobietami staje się coraz bardziej napięta. Konflikt sprawia, że Joanna nie rozmawia już z Roxaną o prywatnych sprawach.
Dobra, uciekła. O nie. Dobra, spoko ludzi, ja tylko... No nie, no od razu mnie zobaczyła i od razu musi atakować. Bo jestem jedynym ze swoim rodzaju. To ta Jackie, no, a ta Jackie jest jaka dziwna. Dziwoląg. Dziwoląg.
I tym tonem, dobra? Zaraz ty będziesz miał...
Możesz uspokoić swojego jaskiniowca? To Artur zaczął. Zaczęli się przyjaźni i bardzo dobrze, Marek, wychodzimy.
O, dobra, kolejne. Albo zróbmy tą misję. Już wiem, jaki mam tytuł.
Od razu go wyzywać? Artur jak nie umie się bić, to niech lepiej siedzi cicho, zamiast prowokować takie sytuacje. Marek już taki jest, że nie da sobie w twarz odmówić. Tego jej już nie daruje. Zamiast opieprzyć Marka, to jeszcze go broniła. Dziękuję bardzo, pani przyjaciółka.
Oj, nie, to nie było zbyt dobrym pomysłem, ale i tak mamy kolej. Już prawie jeszcze jedna gierka i kończymy.
Przez chłopaka byłej koleżanki.
No cześć, przeszkodzi. Jeszcze raz. Jeszcze jedna gierka na czwartym miejscem. I robimy misję.
Przygotować sprawę związaną z naszą
Ja mam osiem minut. Dzień piracki.